Dzień dobry, chciałabym zaprezentować dzisiaj linię nożyczek Texi Titanium. To nasza rodzina, pięć różnych nożyczek. Możemy tutaj poprosić o zbliżenie, pokażmy je z bliska, nożyczki zapakowane. Producent tych nożyczek daje nam na nie aż trzydzieści lat gwarancji, zatem musimy się przekonać, dlaczego są aż takie dobre. Przyjrzyjmy się ostrzom. Wszystkie ostrza każdej pary tych nożyczek są wykończone i utwardzone tytanem, ale nożyczki są lekkie, dobrze pasują do dłoni, mają ergonomiczny uchwyt. I zwróćmy uwagę na to silikonowe wykończenie tutaj. Daje naprawdę ym, bardzo komfortową pracę. Bardzo dobrze leżą w ręce, więc sprawdzają się świetnie. Yy, może jeszcze tylko słowo o numeracji, oznaczeniach tych nożyczek. Yy, ich nazwy numeryczne yy, oznaczają tyle, że im wyższy numer, tym ostrze nożyczek jest dłuższe. No dobrze, zatem wypróbujmy je w akcji. Zacznijmy od pierwszej pary. Nożyczki Titanium Craft. Nożyczki do zadań specjalnych. Mają ostre czubki, krótkie ostrza, ale nie poddają się żadnym tkaninom. Proszę, spróbujmy je na skaju, na małe nacinki, ale równie dobrze utną nam takie nietypowe materiały jak taśmy, plastikowa trytrytka, ale spokojnie możemy je też wykorzystać na delikatnym tiulu. Też przecinamy. Sprawdzą się naprawdę i w domu, i w pracowni. Kolejne dwie pary, pary małych nożyczek, Texi Titanium pięćset czternaście, to te malutkie, i Texi Titanium siedemset, to ta większa para. Jedna i druga para ma ostre, ostro zakończone czubki i stosunkowo krótkie ostrza. I są to takie nożyczki, które świetnie nam się sprawdzą jako nożyczki pomocnicze. Te małe na przykład bardzo dobrze wykorzystać można przy cięciu jakimś wykończeniowym nitek przy szwach, wykańczaniu haftów, ale też można je używać do precyzyjnego wycinania tkaniny, na przykład do tworzenia aplikacji albo wycinania koronki. A to już typowe nożyczki krawieckie, Titanium osiemset czternaście i nieco dłuższe ostrze Titanium dziewięćset czternaście. Jak widzimy, ten uchwyt jest ergonomiczny, dopasowany już do wygodnego krojenia i dłuższych cięć. Mamy tu podwójnie złożony materiał. Sprawdźmy, jak sobie dają radę. Widzimy, że świetnie tną materiał. I zwróćmy jeszcze uwagę, że ostrze jest tak, na, tak samo ostre na całej długości, zatem także czubkami możemy wykonać precyzyjne cięcia. Również tymi nożyczkami o dłuższym ostrzu. Dłuższe są dedykowane na przykład do cienkich materiałów. Zaraz też je sprawdzimy. Tutaj mamy jedwab. Możemy uciąć końcówkę, ale zobaczmy też, że świetnie będą nam się sprawdzały do długich cięć.
Wróćmy jeszcze do tak trudnego i grubego materiału, jakim jest skóra. Nożyczki titanium nie są typowo dedykowanymi do tego nożyczkami, natomiast spróbujemy zobaczyć, jak sobie dają radę ze skórą. Widzimy, że tną całkiem sprawnie. Do tego najlepsze są nożyczki Craft. One rzeczywiście bez problemu będą robiły te małe nacięcia w skórze. Takie pomocnicze nacinki. Przejdźmy jeszcze do tkaniny, która jest gruba i dosyć nietypowa przez swoją strukturę, zatem też może sprawiać pewne trudności w cięciu. Weźmy sobie nasze nożyczki. Jak widzimy, i tutaj dają sobie świetnie radę. Mamy jeszcze tiul. Jak się domyślamy, też nie będzie żadnych problemów. Jedno cięcie, mamy przycięty ten materiał. No i na koniec chciałam jeszcze zaprezentować wyjątkowo trudny materiał. To tkanina techniczna z włóknami kewlarowymi. Zobaczmy, jak tutaj nożyczki Texi sobie dają radę. Widzimy, że też nie mamy najmniejszych problemów. Myślę, że tutaj przekonałam Państwa, jak wygodne i niezawodne są nożyczki z linii Titanium. I myślę, że mogę z całym przekonaniem powiedzieć, że w tej cenie są to najlepsze nożyczki na rynku. Natomiast gdyby Państwo szukali jeszcze nożyczek do bardziej specyficznych zadań, do trudniejszych materiałów, grubszych cięć, mamy bardzo szeroki wybór w ofercie nożyczek firmy Mundial i firmy niemieckiej Kretzer, więc zapraszam do zapoznania się z naszą ofertą, ale i na specjalne zamówienia wciągamy nawet tego typu nożyce. To już jest naprawdę mocne cięcie.